Dzień dobry. Dzisiaj właśnie szykuję się do pierwszego zabiegu preparatem miedziowym. Wybrałem miedź 700. Skoncentrowana miedź 700, 1 litr na hektar, taka jest dawka. No i chcę takich zabiegów wykonać jeden, może 3 nawet się uda, 3-4. Czym więcej, tym lepiej. Do tego chcę dosypać 10 kg tej siarki niemieckiej na mączniaka, żeby go przykrywać. Każdy sadownik powinien od tych preparatów zaczynać, czyli preparaty miedziowe, które mają bardzo dobre właściwości odkażające sad. Ja wybrałem tlenochlorek miedzi. Jest to bardzo dobra, no są różne, są tlenki, wodorotlenki, ale już nie będę w to wnikał. Tlenochlorek jest jedną z lepszych substancji miedziowych, ponieważ najdłużej się utrzymuje na drzewie i jest delikatna, nie parzy. Dawka, jaką tu zastosuję, jak już wspomniałem, to jest 1 litr na hektar. Takich zabiegów chcę wykonać 3 w tym sezonie. Czym więcej, tym lepiej. Miedzi nigdy za mało w sadzie. Jest to preparat typowo kontaktowy. Należy go bardzo dokładnie nanieść, czyli dobre pokrycie. No i trzeba mu pozwolić, żeby to wyschło. Jeżeli wyschnie, już jest praktycznie nie do zmycia. Akurat w tym preparacie mamy różnego rodzaju kleje, które przyklejają się do korony drzew. No i czym dłużej widzimy tą miedź na drzewie, to znaczy, że to działa. No i tak powinno to wyglądać. Czyli ten niebieski kolor widzimy na korze, czyli są te odrobinki miedzi, które działają odkażająco. Miedź ogólnie dobrze wpływa na zdrowotność drzew, na zawiązywanie, na ogólną gospodarkę hormonami. No, to ma, nie chcę tu się mądrzyć, ale ma bardzo szerokie spektrum działania, także powinniśmy jak najwięcej tej miedzi stosować. No i tyle, no. Myślę, że 3-4 zabiegi jak w tym roku wykonam, no to będzie bardzo dobrze. Pąki już zaczynają się otwierać, także dzisiaj mamy piątek i myślę, że za 4 dni znów trzeba zrobić. Już zakupiłem 380, następną miedź. No i trzeba robić, pokrywać jak najdłużej. Chyba że będzie mocno padać, no to wejdziemy z innymi środkami, ale na razie opieramy się na miedzi i na siarce. Dzisiaj się troszeczkę ochłodziło, nic nie szkodzi, ale jest słońce, ładnie przyschnie. W sobotę ma padać, także będę miał zabezpieczone przed przed chorobami, także spokojnie przed parchem zapobiegawczo. Taka miedź utrzymuje się około 5 dni przy takim wzroście. No, po 5 dniach będzie trzeba to poprawić, dokryć następną tkankę, która nam wyskoczy z drzew. Dobrze, zapnę kamerę w statyw, zaraz pokażę, jak to się wylewa. Dobra, już mamy. Nie będę na razie ciągnika odpalał, będzie troszeczkę ciszej. Wlejemy 2 litry, odmierzymy. Czyli cały kubek. Nic w kamerze nie widać. Podnieś kamerę. O. No dobra. I dwójeczka. I do zbiornika. Widać mocno skoncentrowana, ale bardzo dobrze się rozpuszcza. Dobra. Odpalimy ciągnik. Niech się przemiesza. I pokażę w sadzie jeszcze, jak komputer ustawiony 750 litrów, nic nie zmieniam. Około 9 km na godzinę, trochę wiatr wieje, ale dla niego to jest, dla opryskiwacza to jest pikuś. Taka pogoda. Mamy 5 stopni teraz, także no i dobra. Rozłączę się, jeszcze siarki domieszam i widzimy się w sadzie. Jesteśmy w starej kwaterze Pidareta. Teraz wjeżdżamy w galę, tu jest duża rozstawa. No i spokojnie sobie radzi z takim wiatrem. Teraz otworzę szybę.
Teraz wyjdziemy, pokażę, jak są pąki rozwinięte. Jak będzie przejazd, to się zatrzymam. Także mówię, miedź, miedź, miedź do oporu. Ile wlezie. Jest tania i bardzo dobra. Tylko tyle, że trzeba zapobiegawczo. Bo jak już dojdzie do infekcji, teraz niech przeleci. No nie chcę mieć miedzi na głowie. No, jeden przejazd. Tak wygląda. Jak maluję opryskiwacz, to i drzewa maluję. No, musi to wyschnąć, ale to się niebieściutkie zrobi. Pąki na gali na dzień dzisiejszy. Idealna faza do pierwszych zabiegów. Już to wszystko będzie pozabezpieczane. No i po świętach drugi strzał będzie. Dobra, pokażę we wszystkich kwaterach. Jak wjadę w Prince'a, to też wam pokażę. Ale ścieka. I Daret bardzo mocno idzie. Już są i takie. Niebieskie. Właśnie o to chodzi. Tak musi być pokryte drzewo. To jeszcze nie wyschło, ale jest ok. <clears throat> Jedziemy w Prince'a. Jeszcze Prince'a pokażę. O. To są wszystko kwiaty, to są wszystko pąki kwiatowe. Liściowe się rozwijają później. Tyle jest kwiatów. Nie, to jest liść. To jest liść, od razu widać. To też jest liść. Ale z 3/4 pąka kwiatowego. Dobra, jadę dalej.